Witam was, moi kochani, na kolejnej transmisji lub odcinku z kariery Walencją. Po wczorajszej, po wczorajszym odcinku, gdzie minimum wygraliśmy z Atletico, remisowaliśmy z Barceloną, gramy obecnie z Rayo Vallecano. Można powiedzieć, idziemy jak po swoje. Mieliśmy dojść do europejskich pucharów i ten cel robimy moim zdaniem w stu procentach, żeby was nie okłamywać. Jestem zadowolony z tego, co osiągnęliśmy. Moi piłkarze, znaczy nasi piłkarze też się roz, rozwijają w tym klubie. Widać, że im zależy. Więc oby tak dalej i do przodu. Oczywiście dziękuję wszystkim nowym subskrybentom. Dziękuję Rembi za followa. Mam nadzieję, że się będzie świetnie bawił u nas. <clears throat> Jeszcze raz. Dziękuję Rembi za followa. Mam nadzieję, że będziesz się u nas świetnie bawił i witamy w rodzince Headshotersów. A wam, jak oczywiście się będą podobały transmisje, zostawcie followa, was to nic nie kosztuje, mi to pomaga w dalszym rozwoju kanału lub też na YouTubie subskrypcje i łapeczki w górę pod odcinkami. To też jakiś tam daje nam progres dalej, ruszamy do przodu, więc każdy będzie zadowolony. Wy zostawicie łapeczkę, subskrypcję i followa, my idziemy do przodu i tak się wszystko kręci. Dobra, nie, nie przedłużając, gramy z Rayo, gramy na wyjeździe, gramy na Estadio de Vallecas, Vallecas. Przepraszam za moje błędy, nie umiem czytać po hiszpańsku, więc dużo będzie takich faili, ale mam nadzieję, że jakoś to dobrniemy. Zero odchodzi, było miło. No, witamy Marinox z powrotem. Ogawa odchodzi, milion pięćdziesiąt, zostało mi dwa miliony jeszcze do zrobienia. O, Fulham chce go. Pięknie. Ale nie na krótki okres. Idź mi kumpel na dwa lata. Mhm, dobra, na dwa lata.
Właśnie, Cavani jest zbyt cenny. To jest twój ostatni sezon w tym klubie. Nie masz europejskiej piłki, ale przyczyń się do tego, żebyśmy tą europejską piłkę mieli i... Tak, ty jesteś zawsze w całkiem dobrej formie. Właśnie, zobaczymy. Jesteś w dobrej formie, tak? Eee... dziewięć meczy, dwie bramki, asysta. Cavani zagrał sześć meczy i trzy bramki ma. No to ci powiem, że Cavani lepiej się od ciebie spisuje, a jest już emerytowanym piłkarzem naszym. Dobra, ale dostaniesz tą szansę, bo to jest jednak Rayo Vallecano. Dobra. I w S N A. Ty kumpel. Ty skóraś. I wiecie co? Mamy tutaj... A. Zrobimy tak. Bo czemu by nie? Niech sobie młody pogra. I Ogawa, póki u nas jest, to też da odpocząć temu koronie naszemu. De Thomas, Lodeiro, Martin, Comesana, Paradella, Chavarria, Mumin, Diaz, Hernandez i Dimitrievski. Gramy na wyjeździe i ten mecz remisujemy. Druga bramka Skórasia. Młody Polak idzie do przodu w lidze hiszpańskiej. Może to nie są jakieś oszałamiające występy, ale coś tam, coś tam robi. Dobra, kochani. Dalej. Co tu się dzieje? Koniec zawieszenia. Wiem, że przeciwko... Ty zawsze tak mówisz. Wiem, że przeciwko klubowi temu i temu, ale ty nic nie robisz, żeby to zmienić. Ech. Dobra. Gramy z Villarreal. Tego daję ci życzenie, zaakceptuj ofertę. Niech idzie na te dwa lata do Fulham.
Villarreal jest w pozycji numer osiem, my na pozycji numer dwa tracimy sześć oczek już do Realu Madryt. Ale my musimy uzyskać tutaj kwalifikacje do rozgrywek europejskich. Nieważne w jaki sposób, żeby to były europejskie puchary. Yy... Gramy na Estadio Mestalla. Hummels jest, Torres, Femenia, Koke, Hummels, Koke. Nie wiem, czy Morales tu grał. Iglesias, Iborra, Barnes. No, składzik, powiem wam. Nie ukrywam, że nawet bym powiedział, że w porównaniu do naszego, a nawet może trochę lepszy. Zagramy u siebie i ten mecz na wyjeździe przegrywamy. Prowadziliśmy, później był remis, Cabral karnego nie strzelił i Morales nas dobił. No tak to jest, jak się nie wykorzystuje dogodnej sytuacji. Trudno się mówi, żyje się dalej. Żebyśmy mieli minimum czwartą lokatę? Szóstą. Do szóstej lokaty musimy być. Na chwilę obecną. <clears throat> A w kolejnym sezonie kupimy kogoś jeszcze, kogoś jeszcze i to tak się będzie kręciło. Wypożyczenie pięknie. Mam nadzieję, że się chłopie rozwiniesz, bo ty będziesz nam potrzebny. Na razie piach jest. A ten z Hiszpanii? No mógłby chociaż dać takiego milionowego. No dobra, ty masz piętnaście lat, to cię wezmę. Bramkarz to jest. Idź na razie bramkarza, później zrobimy ci wybiegający. Gramy z Real Valladolid, gramy z Realem Valladolid, który jest na miejscu numer osiemnaście, ma piętnaście punktów. Haaland zdobył piłkarza roku. Dobra.
Tu macie S N-a i tu jeszcze jest nasz Vasquez. I ten mecz na, na Valladolidzie wygrywamy. Racić, racić. No w końcu jakieś zwycięstwo, bo to też już było takie męczące. Ciągle łapaliśmy porażki. Czekajcie chwilkę. O. Dobra. Gramy z teraz Realem Madryt. O Jezus. Czemu teraz Real przyszedł? Jeszcze u siebie gramy z Realem. Przecież to będzie taki pierdziel, że w butach się nie zmieścimy. Dalej, przyjdźcie po tego Chaveza. Chodźcie po Chaveza, chodźcie po niego. Nie ma co robić. Gramy tak. Gramy na Estadio Mestalla z Realem Madryt. Przewidywalny skład. Walker, Rüdiger, Militao, Mendy, Verratti, Tchouaméni, Gundogan, Valverde, Benzema i oczywiście Vinicius Junior.
Idziemy na symulację, zobaczymy, co się będzie działo. No oczywiście białe koszulki, Real ciemnych. Ale nas cisną. Już jest jeden zero.
Gol del Madrid. Con el veinte, Vinicius.
Nie mamy podjazdu do Realu jeszcze. Dziewiątka. Cabral mógł biegnąć sam na sam, ale po co? Posiadanie piłki mieliśmy tylko dwadzieścia jeden procent. Zero strzałów, nic kompletnie. Witam. Dobra, kochani, zrobimy jakieś zmiany i sobie skórę zagra. I ty mocno patrzysz, no to idź.
Dobra, zmiany się zrobiły. I przechodzimy do wyniku. O kurde, i było Vinicius strzelił na jeden zero, na dwa zero, my na dwa jeden, trzy jeden. Ach, za późno się obudziliśmy. siedemnaście strzałów nas oddali, czternaście celnych. Nie mieliśmy podjazdu, no niestety. Teraz tak. Nasz budżet to jest euro. siedem milionów mamy. siedem milionów. Hmm. Teraz pytanie, czy idziemy po niego? Chyba tak zrobimy. Ale damy wam Almeidę i cztery miliony i dostaniecie dziesięć procent jeszcze. pięć dwieście. Dobra, opłacało się to, bo Almeida odejdzie. Przyjdzie Jovanović.
Który już w tym wieku jest lepszy niż on. Jest młodszy o cztery lata. Ma sprawę, dostaniesz ważnego. Dostaniesz pięć lat. sto milionów. dziewięćdziesiąt na chwilę obecną. Nie ma problemu. Ciebie możemy bronić akurat. Dobra. Masz to. Kumpel. Zmieniamy Almeidę. Mówię, patrzcie to. Mieliśmy Almeidę, który jest starszy. Ma podobno tam wiek do niego. Na piłkarza, który zrobi robotę. Zobaczycie, on szybko będzie miał osiemdziesiątkę. Teraz tak. Idź takiego. O. Wiesz co, idź w S P O, a później będziemy myśleli, co nad tobą zrobić. Dobra. No okej, Angel, nie ma problemu. Czekamy jak coś.
Dobra. Anulujemy. Idziemy dalej. To był nasz jedyny transfer w tym oknie, w tym okienku, przepraszam. Oni nie odejdą. Nie, nie, nie. Racić tym bardziej ci nie odejdzie, chłopie. Tam widzicie klauzulkę? pięćdziesiąt trzy miliony, to dajcie, to sobie go weźmiecie. O nie. Ja nikogo nie muszę sprzedawać, ani do West Hamu, ani nigdzie indziej. Macie klauzuli, przyjdźcie, kupcie. Gramy na Ra Ramon Sanchez Pizjuan, Pizjuan, Pizjuan. Jesteśmy na miejscu numer czwartym. Tracimy dwa punkty do Atletico i trzy punkty do Barcelony. Gramy najsilniejszym zespole, czyli najsilniejszym zespołem i ten mecz remisujemy. Hmm. I mamy wygraną i remis z Sewillą. Przykro mi, on nie odejdzie. Chyba że klauzulę zrobicie i dwieście. A, podpisałem go. Dobra. Klikam strzałkę na dół. W końcu. Milion pięćset. Dobra, Medina to był. Tak. A nie, bo ty Medina jesteś. Ty, ty.
Zespół, zespoły. Medina. No niestety. Gramy z Las Palmas i ten mecz u siebie wygrywamy. Cabral, Cabral i Moriba. Ciężko będzie. Znowu niezadowolenie przychodzą. A nie, często, częstotliwość. Gramy z Real Sociedad. Gramy u siebie. Tu już no muszą być zmiany. Chodzi Turro, ale w następnym sezonie jak się... Znaczy, w następnym sezonie się chyba pożegnamy, bo ty nie dajesz nam jakości w ogóle. Dobra, ale na tu. I jest ten Vasquez. I jest Medina. Chodź, kumpel. I ten mecz wygrywamy trzy zero. <laughs> Diakhaby cztery osiem. Powiem wam, że szkoda szczępić buzię na niego. Gramy z Tenerife. Nie no, zagramy sobie rezerwami, no. Mam nadzieję, że ten, rezerwy sobie poradzą. My nawet rezerwowym składem mamy lepszy skład niż oni podstawowy, no to wścieknę się, jak nie ten, nie wygramy. Chodź, Medina. I ten mecz na wyjeździe wygrywamy ledwo, ledwo, ale Cavani dwie bramki strzela. Jest dobrze, z Tenerife wygraliśmy, <laughs> mamy dalej. Crystal Palace, osiemdziesiąt pięć milionów na stół i... A jeszcze mogą go obronić, bo to jest dwudziestotrzylatek. Cavani.
Moriba i Williams. I zaraz przyjdzie nasz kumpel i powie, że myślał, że sobie zagra, nie zagra. Niestety. Wiedziałem, to dla mnie srogie rozczarowanie. Chłopie, ty kończysz karierę. Ty się poniesiesz i w ogóle grasz. Medina. <clears throat> Gramy z Barceloną w Superpucharze. No dalej. Dobra, teraz możemy już normalnie schodzić. Tak jak mówiłem, o połowę. trzy miliony, tak? Przecież ja to zrobiłem. Ale kochani, to czy z Barceloną ćwierćfinale Copa de España wygramy, czy też nie, dowiecie się już w kolejnych odcinkach, czy odcinku, czyli pojutrze. Za dzisiaj wam dziękuję. Do usłyszenia.